Cześć, dzień dobry. Nazywam się Łukasz Grzanek i zapraszam Cię na podcast Przerwa na emocje. Jest to psychoedukacyjny podcast skierowany do młodzieży, w którym poruszamy tematy, które bywają trudne, niewygodne, ale mogą być i są czasami bardzo potrzebne w dorosłym, dojrzałym życiu każdego człowieka. Dziś z moją zaproszoną gościnią będziemy rozmawiali o środowisku domowym, czyli o tym, jak nasze środowisko wpływa na odbiór otaczającego nas świata. Zapraszam. Dzisiaj ze mną jest Aleksandra Grądzik. Cześć, Olu.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz mi proszę, skąd u ciebie zainteresowanie środowiskiem domowym?
E, kilka lat pracowałam z rodzinami w gabinecie.
Mhm.
E, to nie wszystko, co możemy dać pacjentom na przestrzeni gabinetu. E, znalazłam ofertę właśnie terapii środowiskowej. Zainteresowałam się tematem. Okazało się, że można robić więcej, pomagać bardziej, e, bo efekty terapii wspólnie połączonej i ze środowiskiem, i z gabinetem przynoszą dużo większe skutki.
Czyli z gabinetu wyszłaś do środowiska.
Tak, dokładnie.
Super. A to środowisko, bo to, to środowisko domowe prawdopodobnie, czym ono jest?
Mhm.
Co wchodzi w skład takiego środowiska domowego?
Środowisko domowe, czyli rodzina, <clears throat> to są nasi najbliżsi.
Mhm.
Zazwyczaj rodzice, rodzeństwo, czasem dziadkowie. To są osoby, z którymi jesteśmy spokrewnieni. Zazwyczaj to są więzy krwi, lecz nie zawsze. Czasem to są więzy emocjonalne.
Czyli to są takie osoby, z którymi się wychowujemy, też takie, które sprawują nad nami opiekę.
Dokładnie.
Mhm.
Środowisko rodzinne możemy potraktować tak systemowo. Wtedy też mamy taki wgląd, jak ta rodzina funkcjonuje.
Mhm.
Chodzi dokładnie o to, że <clears throat> rodzina składa się z jednostek, które jakoś na siebie oddziaływują.
Mhm. I to, w jaki sposób na siebie oddziałujemy, pewnie powoduje, że w jakiś sposób się kształtuje charakter człowieka, bądź, bądź te relacje między nimi.
Dokładnie.
Mhm.
Środowisko domowe, traktując jako system, możemy porównać do organizmu człowieka, kiedy to organizm nasz składa się z wielu narządów.
Mhm.
Jeśli jeden z narządów przestaje pracować prawidłowo, cały nasz organizm daje znać, że coś jest nie tak. Tak też jest w rodzinie.
Mhm.
Kiedy tam w rodzinie jednostka czy jakaś relacja nie do końca gra, cała rodzina przez to funkcjonuje gorzej lub inaczej po prostu.
Mhm. A czy takie dysfunkcje ogólnie widać na pierwszy rzut oka?
Czyli patrzy się na rodzinę i widać, że coś jest nie, nie tak? Czy czasami w ogóle wszyscy się tak maskują w ogóle i wysoko funkcjonują i wtedy w ogóle mówimy, o, jak oni się kochają, a tak naprawdę...
Owszem, dokładnie tak jest. I też często poznając pacjenta, na początku często jest trudno znaleźć przyczynę jakichś tam niepowodzeń czy trudności.
Mhm.
Dopiero przy bliższym poznaniu w ogóle całej rodziny dostrzegamy te zależności, jakie tam są. Czasem to są niuanse, które trzeba umieć wychwycić.
Mhm. Mhm. W kontekście rodziny, w kontekście relacji pomiędzy członkami rodziny, osób bliskich, pojawiło się coś takiego jak przywiązanie.
Mhm.
Czemu ono jest ważne w życiu młodego człowieka?
Tutaj pozwolę się odnieść do teorii przywiązania Johna Bowlby'ego.
Mhm.
Według definicji przywiązanie to specyficzny rodzaj relacji społecznej oparty na emocjonalnej więzi, wykształcany początkowo między dzieckiem a opiekunem, zwykle mamą, następnie z innymi osobami. Tutaj ta teoria wskazuje nam, <clears throat> że podstawowym znaczeniem dla, dla naszego rozwoju jako jednostki ma tworzenie intymnych, emocjonalnych więzi międzyludzkich.
Mhm.
Duży wpływ na rozwój dziecka, czyli człowieka, <laughs> też sposób wychowywania przez rodziców, a także to, jak w ogóle jesteśmy traktowani przez inne osoby w dzieciństwie.
Mhm.
I kolejnym ważnym aspektem jest to, że te zachowania przywiązaniowe, które, z którymi mamy styczność w dzieciństwie, których się nauczymy, one towarzyszą nam potem w dorosłości i zazwyczaj pokazują nam się te mechanizmy w sytuacjach, kiedy te emocje są duże.
Mhm.
W sytuacjach stresu, lęku czy też miłości.
Aha.
<clears throat> Wtedy mamy do czynienia z tymi mechanizmami, które wykształci- wykształciliśmy w dzieciństwie.
Czyli to jest tak, że nasi rodzice, nasza mama jest dla nas takim pierwszym wzorem kobiety, z którą budujemy jakąś relację, gdzie, która obdarza nas opieką, troską, wspiera, pokazuje, bądź jeżeli nie ma tych aspektów, to my w pewien sposób jesteśmy niepełni. Nie wykształcamy sobie takich cech, które później po prostu w, w dorosłym życiu powodują, że mamy problemy w komunikacji, problemy z budowaniem e, znajomości.
Nasz organizm, zarówno w kontekście fizycznym, jak i psychicznym, cały czas dąży do równowagi.
Mhm.
Więc jeśli czegoś nam brakuje, to my sami staramy się sobie to dobudować.
Mhm.
I tutaj jeśli mamy, załóżmy, mamę, która jest dość chłodna w relacji, to my staramy się zastąpić tą potrzebę miłości w inny sposób, a, albo czasem wypieramy tą potrzebę
Mhm.
Mhm.
I to w ten sposób nas kształtuje potem, że w przyszłości, w relacjach czasem nie pozwalamy sobie na bliskość, czasem wypieramy tą potrzebę, czujemy, że coś nie gra, przez to mamy jakieś zawirowania, często relacyjne, no ale do tego dochodzi się stopniowo i to wychodzi w trakcie życia potem.
Mhm. Mhm.
Tutaj jeszcze chciałam się odnieść do tego, bo to ważna kwestia tego, co tam w dzieciństwie. Według Bowlby'ego te mechanizmy stanowią dla nas taką bezpieczną bazę. To znaczy na podstawie tej bezpiecznej bazy budujemy <clears throat> to, jak się zachowujemy, budujemy swoje doświadczenia. Bezpieczną bazą w, w tym kontekście nazywamy tą dobrą atmosferę w domu, która, którą zapewnia nam nasz opiekun, rodzice.
Mhm.
Ta dobra atmosfera pełna bezpieczeństwa, akceptacji pozwala nam rozwijać siebie, swoje talenty, zaspokajamy swoją ciekawość w życiu, kiedy się rozwijamy. Spotykamy się często z trudnościami, bo wychodzimy ze swojej strefy komfortu i wtedy, kiedy spotyka nas coś trudnego, potrzebujemy miejsca, do którego wrócimy i poczujemy się bezpiecznie, będziemy mogli zebrać myśli, czy też poradzić sobie z tymi emocjami nieprzyjemnymi dla nas.
Mhm. Mhm.
I to dom powinien być tą bezpieczną bazą, jeśli chodzi o dziecko czy nastolatka.
Czy można to porównać do takiej przystani dla jachtów, dla łódek, gdzie dziecko jest tą łódką, która wypływa na łowy i, i po tych łowach musi wrócić, tak, żeby naprawić swoje sieci, żeby e, sprawdzić, czy w kutrze jest wszystko w porządku, a to właśnie rodzice, ma, mama jest tą osobą, która nam podpowie, pomoże, pozwoli rozładować jakieś napięcie, bądź wyjaśni sytuację, z którą się e, spotkaliśmy i, i razem z nami spróbuje znaleźć rozwiązanie.
Dokładnie tak jest.
Mhm.
Wtedy, kiedy mamy tą bezpieczną przystań, to, to możemy się wypuszczać na coraz szersze wody w naszym życiu.
Mhm. I, od, i odkrywać świat.
Dokładnie.
Mhm. Fajnie jest, jak ma się e, rodziców, mamę, tatę, którzy stworzą taką atmosferę, którzy stworzą taką przystań, bezpieczną bazę w domu. E, a jeżeli nie mamy takiej osoby, jeżeli nie mamy takiego kontaktu z rodzicem, e, gdzie możemy szukać właśnie takiej bezpiecznej przestrzeni, bazy?
Mhm. Jeśli środowisko domowe nie jest sprzyjające, myślę, że najważniejsze jest starać się wychodzić z domu i szukać miejsca, gdzie będziemy czuć się bezpiecznie, gdzie będziemy czuć się w pełni akceptowani. Ciekawym rozwiązaniem są chociażby zajęcia pozalekcyjne, czy koła zainteresowań, jakieś warsztaty, są też świetlice socjoterapeutyczne czy domy kultury.
Mhm.
Myślę, że w tym wieku nastoletnim, kiedy budujemy swoją tożsamość, ciekawym rozwiązaniem jest szukanie sobie pasji, bo w ten sposób też poznajemy ludzi, z którym, z którymi coś nas łączy.
Mhm.
I w ten sposób myślę, że możemy poszerzać swoje środowisko, które nam sprzyja w tym kontekście.
Mhm.
Jeśli mamy trudność z nawiązywaniem relacji, czy jesteśmy nieśmiali, to też myślę warto udać się do psychologa, czy to szkolnego, czy jeśli też nie jesteśmy pewni tego szkolnego, bo to jest jakieś tam znane nam środowisko, możemy udać się do specjalisty w takim bezpiecznym dla nas miejscu, czyli gdzieś indziej, czy też skontaktować się z infolinią, ale tutaj myślę w takich bardziej kryzysowych sytuacjach.
Mhm. Mhm. W kontekście budowania relacji z rodzicami występują rodzaje przywiązań i domyślam się, że są zalety i wady bądź konsekwencje rodzajów przywiązań. Jakie to są style i z czym one się wiążą dla, dla młodego człowieka?
Tak, tutaj mówiliśmy o bezpiecznej bazie.
Mhm.
I wtedy mamy do czynienia z przywiązaniem ufnym.
Mhm.
Kiedy środowisko jest sprzyjające, w konsekwencji w przyszłości, w dorosłości mamy taką większą odporność psychiczną i dobrze radzimy sobie w sytuacjach społecznych. Jesteśmy świadomi siebie, swoich wartości. Mamy też często, ja tak z perspektywy pracy będę teraz trochę opowiadać, do czynienia z rodzinami, to w teorii nazywa się przywiązanie lękowo-unikające, kiedy to <clears throat> rodzice mimo starań niewystarczająco dobrze odczytują czy wyczuwają potrzeby dziecka.
Mhm. Mhm.
Są to rodzice często mocno praktyczni i skupiają się na tym, żeby dziecko było nakarmione, miało korepetycje i, i zapewnione były jakieś takie finansowe potrzeby. Mało jest rozmów o emocjach. Wtedy w konsekwencji, kiedy jesteśmy w ten sposób wychowywani, możemy minimalizować swoje potrzeby i skupiać się na rzeczach przedmiotowych, które nas otaczają, a nie za bardzo mieć wgląd w siebie i w to, co czujemy, jak się czujemy w danych relacjach.
Mhm.
Myślę, że, że to takie dość trudne.
Mhm.
Inną, innym rodzajem rodzin, które spotykam, to są rodziny, gdzie więź jest zdezorganizowana.
Mhm.
Tam mamy często do czynienia z przemocą. To są sytuacje trudne. Tam często dziecko staje w roli opiekuna rodziny, mimo że to przecież przemoc, ale wtedy te zachowania przywiązaniowe bardziej się uwydatniają.
Mhm.
Kiedy ktoś stosuje wobec nas przemoc, my tym bardziej przyciągani jesteśmy do tej osoby, czujemy się zobowiązani do, do bycia, trwania w tej relacji.
Mhm.
No ale tutaj jest bezwzględnie potrzebna interwencja kogoś z zewnątrz i, i wyrwanie nas z takiej relacji.
Mm. Czy to, to się kojarzy z syndromem sztokholmskim, gdzie, gdzie bronimy, gdzie bronimy oprawcy, będąc ofiarą.
Dokładnie. Oprawcy.
No na pewno w ogóle jest to trudna sytuacja i, i zdecydowanie zewnętrzna pomoc tutaj jest potrzebna, żeby wyrwać się, tym bardziej, że to będzie rzutowało na całą naszą przyszłość, tak, jeżeli sobie nie pomożemy w tej, w tym, w tej przestrzeni.
Mhm. Dokładnie. Mamy też czasem do czynienia, w teorii nazywamy taką więź lękowo-ambiwalentną, kiedy to rodzice, krótko mówiąc, bardzo przeżywają emocje związane z rodzicielstwem, bardzo się też starają, przy tym mocno wyręczają dziecko w jego obowiązkach, nie do końca pozwalają dorosnąć, są kontrolujący i to wszystko jest oczywiście robione w dobrej wierze.
Mhm. Mhm.
Niestety niekiedy z niekorzyścią dla, dla dziecka, bo wtedy nie ufamy sami sobie, kiedy ktoś w ten sposób nami zarządza w domu.
Mhm.
Mamy dystans do tego, co potrafimy, czego nie, co w konsekwencji prowadzi do tego, że nie umiemy często podejmować decyzji i nie umiemy być zaradni w takich sytuacjach.
Mhm. To też objawia się pewnie brakiem pewności siebie, właśnie niedecyzyjnością, przychylnością do innych, silniejszych jednostek, nawet wbrew sobie, tak? Czyli żeby komuś y, mm, zrobić kolokwialnie dobrze, tak? Rezygnujemy z naszych potrzeb i, i z naszych y, pragnień.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Bycie w środowisku rodzinnym, bycie w środowisku domowym e, to właśnie relacje, relacje z rodzicami, z osobami bliskimi, to też taki transfer wiedzy, transfer e, doświadczenia od osób starszych do osób młodszych, to też czas próbowania, testowania, popełniania błędów, przyznawania się do nich najlepiej, jeżeli jest taka przestrzeń w domu do tego, bo niestety jeżeli nie ma takiej przestrzeni, no to ciężko później się z tym pogodzić. Z czego mogą wynikać trudności w komunikacji w środowisku domowym? Jak z twojej perspektywy to wygląda?
Wydaje mi się, że to są właśnie różnice w perspektywach rodzica a dziecka.
Mhm.
Rodzice mają wiele doświadczeń życiowych, są dużo dojrzalsi, często chcą nas chronić jako dzieci, więc starają się nam radzić.
Mhm.
Niestety świat się na tyle mocno zmienił, rozwój technologii wpłynął na cały system teraz społeczno-kulturowy, który mamy,
Mhm.
Że dojrzewanie w tym momencie wygląda zupełnie inaczej niż dojrzewanie w czasach młodzieńczych naszych rodziców. I mimo ich świadomości i doświadczeń, oni nie do końca potrafią sobie wyobrazić perspektywę dzisiejszego nastolatka.
Mhm.
Stąd też ta trudność w tym, że niekiedy nastolatkowie uważają, że, że rodzic coś nam doradza, ale zupełnie nie ma pojęcia, o czym mówi i co my przeżywamy w aktualnej sytuacji. I to też wynika z tego, że często chcąc przekazać coś, zupełnie nie słuchamy drugiej osoby. Warto zamiast dawać rady, tutaj szczególnie mówię do rodziców teraz, to zapytać: cześć, co słychać, czy mogę ci jakoś pomóc?
Mhm.
I że, żeby to był wstęp do rozmowy, żeby dać przestrzeń na to, żeby dziecko samo czy nastolatek powiedział, co mu dolega, albo że nic mu nie dolega. Ważne jest też to, żeby codziennie dbać o tą relację, nie tylko wtedy, kiedy się coś dzieje, próbować rozmawiać, ale żeby chociażby trwać w milczeniu, bo czasem to jest potrzebne i budujące w danych sytuacjach. Więc myślę, że, że to słuchajmy siebie i bądźmy po prostu blisko.
Mm. To słuchanie jest mega trudną sprawą, bo jak ktoś zaczyna coś mówić, to nasz mózg już odpala w ogóle informację zwrotną i nawet zanim ta osoba skończy myśl, my już, już wiemy, co chcemy jej powiedzieć. A bardzo często dopiero na końcu tej wypowiedzi jest puenta, do której powinniśmy się odnieść. Dlatego ta wskazówka, żeby słuchać i dać, dać dokończyć, jest okej, myślę.
Mhm.
I też może warto nie oceniać, bo każdy ma prawo czuć jakieś sytuacje, przeżywać je na swój sposób i dopóty, dopóki one, one nie są zagrażające życiu bądź zdrowiu, mamy prawo pobyć w tej sytuacji, zobaczyć z naszej perspektywy, bądź e, zawsze może warto też pytać, czy potrzebujesz mojej opinii w tej temacie, w tym temacie, czy chcesz poznać moje zdanie.
Oczywiście.
E, I wtedy, wtedy tak, jak najbardziej dzielenie się tą, tą swoją perspektywą jest ważne. E, To bardzo ciekawe, co powiedziałeś o tej, o tym przeskoku cywilizacyjnym, który się w ogóle teraz zadział w kontekście technologii, dojrzewania, czyli te dwadzieścia, nawet trzydzieści lat temu zupełnie inaczej się dojrzewało, zupełnie inaczej się było młodzieżą. I, a rodzice właśnie nie, nie mają, mają problem ze zrozumieniem tego. Też kiedyś się inaczej wychowywało dzieci. Pokutuje w mojej ocenie jeszcze takie przekonanie, że y, e, dzieci ryby głosu nie mają i bardzo często po prostu dzieci nie są dopuszczane do głosu, bo przywykło się, że, że dzieci w ogóle nie mogą mieć swojego zdania. To wręcz przeciwnie, każdy człowiek ma swoje zdanie i ma prawo je wyrazić, ma prawo też mieć błędne podejście do, do jakiejś sytuacji e, i po to jesteśmy, żeby jako ludzie sobie dawać przestrzeń do tego, żeby to zrozumieć, e, wyjaśnić, ewentualnie jeżeli popełniło się błąd, przeprosić i, i pójść dalej.
Oczywiście.
Myślę, że dobrym kierunkiem jest taki kierunek w rodzinie, kiedy to jesteśmy partnerami i owszem, może to tak zabrzmieć trochę frywolnie, jak dziecko ma być moim partnerem, ale wszystko należy dostosować do możliwości.
Mhm. Mhm.
I ważne, żeby stawiać drugiego człowieka na równi, mimo wieku, mimo doświadczeń, tak samo równo myśleć o wadze jego emocji, które przeżywa, bo myślę, że w tym się gubimy.
Mhm. Mhm.
Co on tam może wiedzieć, co on tam może czuć. No, no nie do końca tak jest. Każdy przeżywa emocje tak, jak potrafi.
Mhm.
Na każdym co innego robi większe lub mniejsze wrażenie i, i każdy z nas jakieś inne rzeczy mocniej lub mniej mocno przeżywa.
Jest to indywidualna cecha dla każdego człowieka, tak. Zgadzam się z tobą. W takim razie przechodząc w ogóle do takiego wyrównania wiedzy, jaka jest rola rodziców, opiekunów w życiu e, młodego człowieka, dziecka?
Jeśli chodzi o teorię i to, co mówią nam książki i badania, rolą rodziców jest zaspokajanie potrzeb dziecka. I tu chodzi o takie cztery podstawowe potrzeby. Główną i taką najważniejszą, podstawową jest potrzeba miłości, ciepła i życzliwości. Jeśli to dziecko ma zagwarantowane, kolejną w hierarchii jest potrzeba bezpieczeństwa.
Mhm.
Ważnym aspektem jest też spełnienie potrzeby samourzeczywistnienia. Każdy z nas potrzebuje czuć się wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju w życiu.
Mhm.
I to myślę, że jest istotne, bo my jako dzieci jesteśmy na takim poziomie egocentryzmu, kiedy to patrzymy na świat tylko ze swojej perspektywy, nie umiemy jeszcze przekładać tego na to, co, co myśli drugi człowiek. I wtedy dla nas to, co robimy, czujemy, myślimy, jest po prostu najważniejsze i uważamy, że wszyscy w koło wiedzą to, co my myślimy.
Mhm.
Z czasem, kiedy dojrzewamy, to się zmienia i uczymy się tego, że, że każdy z nas jest inny, myśli inaczej, ale to jest ważne, że, żeby móc się czuć wyjątkowo w dzieciństwie, to nas buduje. Wtedy jesteśmy silniejsi, odporniejsi i właśnie w konsekwencji w dorosłości bardziej ufamy sobie. Ostatnią z potrzeb jest taka potrzeba szacunku, inaczej potrzeba uznania społecznego. Dziecko wychowywane bez krytyki, z uznaniem jego wartości, zna swoją wartość w przyszłości, ufa sobie samemu.
Mhm.
Myślę, że ważne jest to, że Ja często odnoszę się do, do małych dzieci, bo myślę, że to jest baza, to jest podstawa i to też nas odzwierciedla potem w przyszłości. Często małym dzieciom pozwalamy płakać, krzyczeć, tupać nogami, jeśli są niezadowolone i mówimy, że to okej, bo to dziecko, bo się jeszcze uczy. E, tylko my z wiekiem jesteśmy coraz bardziej powściągliwi w okazywaniu tych emocji. E, a myślę, że ten wiek dorastania, szukania siebie, swojej tożsamości to bardzo trudny wiek. E, I tu, jeśli chodzi o rodziców nastolatków, e, myślę, że ta potrzeba tego uznania ich emocji jest bardzo ważna i żebyśmy też jako nastolatkowie nie bali się mówić, co nam dokucza, co nas boli, z czym się nie zgadzamy, a jako rodzice nastolatków, żebyśmy potraktowali tę sprawę poważnie, <laughs> bo
Mhm. Czyli jako nastolatek w takim środowisku domowym mogę e, upominać mojego rodzica o te elementy roli rodzica. Czyli mogę go zachęcać do tego, żeby spróbował kochać mnie bardziej, żeby spróbował akceptować mnie bardziej, żeby mnie wspierał, żeby mnie nie oceniał, żeby mnie wysłuchał, bo taka jest jego rola.
tak, myślę, że podstawą wszystkiego, co się dzieje w rodzinie, wszystkiego dobrego jest komunikacja, więc mówmy o tym po prostu, czego potrzebujemy.
Mhm.
Bo jeśli tego nie powiemy głośno, nikt się często nie domyśli. Dlatego starajmy się informować o przeżywanych emocjach. Czasem jest trudno, więc myślę, że to ważne, żeby uczyć się tego i stopniowo wychodzić właśnie z tej strefy komfortu, jeśli dla nas to bardzo trudne.
Mhm. Mhm. A propos wychodzenia właśnie ze strefy komfortu, e, wraz z wiekiem, w ogóle przez całe życie mam wrażenie, że popełniamy błędy. A tylko z wiekiem one zyskują na wadze. Tak? I jak, jak budować taką naszą odpowiedzialność, jak stawiać kroki ku niezależności w wieku nastoletnim?
Myślę, że na poziomie emocji ważne jest właśnie słuchanie siebie. Nie warto działać impulsywnie, chociaż jeśli chodzi o ten wiek, wszystko dzieje się szybko, dużo się dzieje w nas w środku, więc to też zrozumiałe, ale ważne jest to, żeby dać sobie przestrzeń na to, żeby się zastanowić, jak mi w tym, jak ja się w tym czuję.
Mhm.
Czy to, co robię, jest dla mnie okej, czy to z kim rozmawiam, z kim spędzam czas, w jakich jestem relacjach, czy to koleżeńskich, czy, czy bliższych, czy rodzinnych. Jak ja się wtedy czuję? Czy jest mi bezpiecznie, komfortowo? Myślę, że warto robić sobie takie przerwy, pauzy na to zastanowienie się. Samodzielność w przypadku nastolatków polega na próbowaniu nowych rzeczy, braniu na siebie większej odpowiedzialności, podejmowaniu samodzielnych decyzji oraz ustalaniu, kim się jest, kim się chce być. Więc myślę, że to tak ważne i trudne, że samo próbowanie jest wyzwaniem. Ciężko się nie pogubić w tym wszystkim. I myślę, że samo próbowanie nowych rzeczy jest takim już dużym krokiem do, do odpowiedzialności, do samodzielności i niezależności.
Mhm. Olu, bardzo serdecznie ci dziękuję za, za przybliżenie nam tematu środowiska domowego, czyli e, tematu tego, jak środowisko, w którym żyjemy w domu, wpływa na odbiór otaczającego e, nas świata.
Ja też bardzo dziękuję.
Dzięki i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Za nami kolejny odcinek podcastu Przerwa na emocje. W opisie odcinka znajdziecie więcej informacji oraz link do strony Fundacji Nie Widać Po Mnie. Pamiętajcie, że wasze emocje są ważne i zasługują na uwagę. Dzięki za to, że byliście z nami i do usłyszenia w kolejnym odcinku.